Witam. Jesteśmy pod głównym akwarium, pod siedemsetką, w małym trzydziestolitrowym akwarium, gdzie obecnie znajdują się pielęgniczki Black Chin, Apistogramma. Parka, pamiętacie, pokazywałem Wam, że złożyła ikrę, pokazywałem, że ikra została zjedzona przez ślimaki, no i potem te ślimaki za pomocą siatki odłowiłem. Tak, ta parka tutaj cały czas sobie pływała. Tam z tyłu, jak się dobrze przyjrzymy, jest samiec. On tam się chowa za grzałką. Ma tam takie swoje swobodne miejsce. A tutaj jest oczywiście doniczka, w której to liczyłem, że regularnie będzie składana ikra. Pierwsza ikra oczywiście została złożona właśnie w tej doniczce. To Wam pokazywałem. Doniczkę, jak widzicie, ustawiłem sobie po ostatnim remoncie tego akwarium w sam raz tak do przodu, żeby móc tu wszystko pięknie obserwować, no i przede wszystkim Wam nagrywać. Słuchajcie, doniczka jest pusta. O ile tam z tyłu możemy zaobserwować sobie bez problemu samca, który sobie tam cały czas sobie gdzieś tam z tyłu pływa, tak samiczki nie widać. Tak samiczki, słuchajcie, nie widać. No i cóż, jeżeli samiczki nie widać, to wiadomo, że gdzieś się chowa. Słuchajcie, tutaj są już takie, no nazwijmy to, rozkładające się liście od ketapangu, od mojego ketapangu. Ja wrzuciłem takie dwa fajne, duże, takie prawie czterdziestocentymetrowe liście. No jak widać, już się dosyć mocno rozłożyły. No i tworzą, wiecie co, piękną kryjówkę dla samiczki. Tak, samiczki nie ma w kokosie, ponieważ tutaj pod tym liściem, e, oczywiście nie jestem w stanie Wam tego pokazać, a nie będę tam wszystkiego burzyć, musicie mi wierzyć na słowo. Między tym liściem a tą doniczką widać taki czarny trójkącik. Teraz na samym środku ekranu, słuchajcie, go widzimy. E, tam jest po prostu podkopana ta doniczka. Ja myślałem, że być pięknie złożą w tej doniczce, e, tak żeby było wszystko super widać. Zazwyczaj, słuchajcie, jak są rozmnażane apistogramy, no to jest taki pół doniczki, kawałek doniczki. Zazwyczaj jest to zasypane, dosyć mocno zasypane. A ja postanowiłem zrobić tak otwarte, żeby było widać. No i słuchajcie, za pierwszym razem się udało, złożyły tam tą ikrę. Ale teraz, słuchajcie, najprawdopodobniej, najprawdopodobniej, ponieważ pewności nie mam, bo tego nie widziałem, a tak jak mówię, nie chcę tego demontować, żeby zajrzeć. Poczekamy, aż będą tego efekty. Widziałem tam wcześniej, właśnie z tego miejsca wynurzała się samiczka. Ta doniczka tutaj jest podkopana. Dosyć wyraźnie tam jest taki podkop i myślę, że właśnie tam gdzieś na ściance tej doniczki jest złożona kolejna ikra ponownie.
Zatem poczekamy parę dni i zobaczymy. Może samiczka wyjdzie z maluchami na spacerek. Wtedy no na pewno to wszystko nagram i Wam pokażę. Byłoby to naprawdę super wydarzenie. Bo akurat te plemniczki chciałbym rozmnożyć, bo to dosyć rzadka plemniczka, powiem Wam szczerze, że sam nawet nie wiedziałem o tym, że istnieje. A co dopiero o tym, żeby jeszcze ją rozmnożyć. No i dobra. To tyle z dzisiejszego odcinka. Taki na szybko, króciutki odcineczek. Ale chciałem się Wam bardzo mocno pochwalić, bo niesamowicie się ucieszyłem z tego faktu, a jak po prostu zobaczyłem tą samiczkę tutaj. Ja spróbuję jeszcze może zaświecić tam latarką. Wiem, że wielu Was mi pisało wielokrotnie, żeby nie świecić, nie denerwować i tak dalej, ale ja wiecie co, spróbuję. Eee, może się uda chociaż zobaczyć tą samiczkę, bo na to, żeby zobaczyć ikrę, która jest położona tam od boku, to e, no raczej, raczej nie ma szans. Tak, słuchajcie, jakby się bardzo, bardzo dobrze przyjrzeć, to teraz na środku ekranu e, powinniście widzieć taki żółty punkcik. Taki mały, żółty punkcik i wachlujące płetwy. Tak, to jest, słuchajcie, e, nasza samiczka. O, teraz właśnie zagląda gdzieś tam między pytłami, no i widać ewidentnie, jest tam piękny, wykopany dołek. No widać, samiczka teraz się rusza. Udało się ją nagrać. Eee, nic jeszcze tu nie widzę. Poza tym, że jest tam ta samiczka. Poczekajcie, może się uda coś tutaj lepiej uchwycić. O, jest, jest ikra, jest ikra, słuchajcie, jest ikra. Na boku ścianki jest widać ikrę. Tylko nie wiem, czy ta kamera... No, trzeba pod kątem filmować. Nie wiem, czy ona to uchwyci. Dobra, słuchajcie, ja nie chcę tej samiczki tam e, niepokoić. Niech ona sobie tam w spokoju pilnuje tej ikry. Mam nadzieję, że uda jej się ją odchować. No kurczę, ale będę szczęśliwy, jak po prostu, nie wiem, za dwa, trzy, cztery, pięć dni, nie wiem dokładnie, bo nie wiem, kiedy dokładnie została złożona, tak, bo ja tej samiczki w sumie dwa dni tak nie za bardzo widziałem. Znaczy ona wychodzi do, zawsze do, do pokarmu, tak, ale yy, gdzieś tam się zawsze chowa, no. Mam nadzieję, że nie wiem, no za parę dni zobaczymy ją tutaj z maluszkami. A tam z tyłu, jak widzicie, słuchajcie, jest samczyk. Piękny, fajny samiec.
Po całym akwarium oczywiście pływa sobie rozwielitka. No ja je tu karmię raz suchym, raz rozwielitką. Tak, żeby one miały cały czas tutaj dostęp do jak najlepszego pożywienia, żeby było im tutaj jak najlepiej. No i dobra, na dzisiaj to tyle z tego małego akwarium. Mam nadzieję, że za parę dni zobaczymy tutaj stado pięknych, małych Apistogramma Black Chin. Do zobaczenia. Cześć!